Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz, a to jest kolejny odcinek z gry Tavern Manager Simulator. W poprzednim odcinku doszliśmy do jakiegoś chłopa, który przypłynął tam swoimi statkami i on nam coś tam opowiadał. Do końca nie wiadomo było co, bo za szybko y, tekst uciekał i znikał. I z tego, co mówił, jest bardzo spragniony, więc chciałem mu przynieść wody. Idę, chcę wziąć wodę, mówię, kurde, coś się zacięło. Stoję, kręcę, nie działa. Patrzę do góry, stoi jakiś chłop, jakiś elf, gnom i jakaś jest petarda. O! Jeszcze gada. Więc mamy coś takiego. Więc spróbujmy to przerzucić tutaj. Pięknie, jeden na osiem. No to już coś. Tu jest następny. Dla tych, co nie oglądali, to zapraszam do obejrzenia poprzedniego odcinka oczywiście. Ponieważ ja tu kontynuuję z odcinka na odcinek. Nie robię żadnych cięć tutaj i nie przeskakuję dni. Póki co jeszcze. Dobra, ja wezmę tą wodę. Zobaczę, czy on będzie chciał chciał. A wróżki niech sobie tam działają póki co. Tam się woda zamroziła już pewnie. Zobaczymy, czy chłop jest faktycznie spragniony, czy on chce tej wody, czy o co tu chodzi. Kurde, jak te fale lecą. Chciałbym tu zobaczyć ten zamek tam w środku. Dziękuję bardzo, weź to jako prezent. Ale co mam wziąć jako prezent? Wazon porcelanowy trafia do inwentarza. Sprawdźmy, co my tu mamy. Przedmioty. Ale czy one coś dają? Dobra, coś jeszcze? Teraz pozostaje mi tylko poczekać na swoją drużynę i wysłać ją dalej. Za szybko, za szybko to ucieka. Skoczyć oczywiście nie możemy. Są blokady. Tutaj nic nie możemy wziąć. Tutaj nic nie możemy przekręcić. Chociaż. O, popatrz. Weszliśmy do wody jakoś. Na statek. Haha. Tu chyba coś nie przypilnowali twórcy. Ale tu nic nie ma do wzięcia, więc...
Idziemy szukać dalej fajerwerków. Dzisiaj szukamy fajerwerki. <clears throat> A jak znajdziemy wszystkie, może ulepszymy tawernę do nowego poziomu. Ja bym jeszcze tylko tam kocioł chyba podkręcił wyżej teraz. Zerknął tylko, czy mamy towar. O, ktoś zwymiotował w tawernie, minus dziesięć. A plus dziesięć za kiełbasę. Czyli to nie jest kasa chyba. Jakieś punkty my dostajemy reputacji. O, leży. Patrz, a tu kurde, tutaj położyli, tu go położyli. To chyba będzie wszystko w tawernie, nie trzeba będzie latać nie wiadomo gdzie. O, i nawet tutaj jest gnom. cztery z ośmiu. Nie wiem, czy nie poczekać czasem z ostatnim do wieczora, bo nie mam pojęcia, czy to się nie odpali od razu. Czy to trzeba samemu odpalić, no ale zobaczymy. Tutaj bank. Co to jest? Flota handlowa z odległego stanu przybyła na plażę przed zamkiem. Dobrze, że ja dopiero teraz tą kopertę zobaczyłem. Już wcześniej jakoś mi się w oczy nie rzuciła. Dobra, z poprawy... O Jezu, chodźcie tu. O kurde, my nie mamy podblokowane tu jeszcze. Już musimy beczkę na wino odblokować, magazyn, półka na sery i kocioł. I wtedy dopiero przejdziemy do odblokowania levelu dziesiątego. Tak? Tak. Magazyn, półka na sery i kocioł. Ile zostało? dwa tysiące sto pięćdziesiąt cztery. Tragedii nie ma, ale teraz na spokojnie, no na spokojnie, trzeba nazbierać jeszcze dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt. I rozbudujemy tawernę, będą nowi klienci, ale to za każdym razem to jest napisane, będzie można zatrudnić asystentów, więc jeszcze pomocnik, czekaj, pomocnik wróżki, co to jest? Bo wcześniej były wróżka pomocnik, a, a to zrozumiałem, że to jest pomoc, no, pomocnik wróżki, no dobra, zobaczymy. I zmywak level trzy będzie. A zdalne sterowanie? A, otwieranie, zamykanie tawerny z poziomu baru. Teraz to ja tego nie potrzebuję, to powinno być od początku odblokowane, bo nasza tawerna działa całodobowo. Tak, słucham panią. Czystość, jakość, szybkość. Ciągle to samo gadasz, trzeba było nie żygać, by było czysto. Co za tempa dzida. Dobra. Ósma rano, mniej ludzi. O, browarki się kończą, zaraz to ogarniemy. A, tu jeszcze gnom.
Pięć. Tu już coś idzie, to pewnie po browarka. A, wróżki oczywiście śpią. Ale są nakarmione. O, będzie wielka dostawa, coś czuję. Brak czystych naczyń. A czemu jest brak czystych naczyń? Bo jest brak wody. O! No to jeszcze dwie sztuki. <clears throat> Na razie trafiam to przez przypadek. Nawet dobrze. Tu nalejemy wodę. A tu sobie zamówimy. Tak. Dwie rybki. Dwa razy. Wszystko po dwa razy. O. Niech to się robi. Dobra. A my dawno nie myliśmy. Dobra, nara. Ja chcę kufle do piwa mieć umyte. O. Jeszcze zamówienie specjalne widzę, że przyszło. Dobra. Resztę robisz ty. Gdzie to zamówienie specjalne? Jeszcze jeden serek. A tu już znowu czekają. O, jeszcze mam rzeczy do zdania do mycia, ja pierdzielę. O, co ja tu narobiłem? Myślałem, że ona dała ten serek. Ale już niesie, dobra. To spoko. Zajmij się tu nimi. A ty myj dalej. O. Ja pierdzielę. Ale roboty. Kurde, już to zlała to. I zero jest. Dobra, idziemy zamówić brakujące towary. Więc tak. Tu na pewno browarek. Tutaj kiełbasy można trochę. Tu zupy jeszcze jest. Jak tam na stole wygląda sprawa? Bo wyciągamy to. Dobra. Tu wystarczy wodę. Ale zupa póki co jest. Mięcho jest. Wystarczy przygotować.
Więc tu jest spoko. Idziemy dalej. Serka trochę brakuje i winka trochę brakuje, więc tragedii nie ma. Dobra. Dostawa. Oczywiście wiem, że ja tutaj też mogę sprawdzić mój stan zapasów. No ale wolę okiem wrzucić, ile jest faktycznie kiełbas, bo tu jest napisane zero, znaczy zero. Nie mamy nic niby. A wiszą jeszcze, tak samo ser. Wisi, a niby go nie ma. dziesięć parówek, dziesięć sera, trzydzieści browara i trzydzieści wina. A, i dla wróżek. Ze trzydzieści. dziewięćset pięćdziesiąt poszło w piździet. No ale mamy, będziemy mieli zatowarowane, zatowara, zatowarowany nasz sklep, czy tawernę. Ulala, tam jeszcze kiełbaska jedna. Dobra. Na razie biorę kiełbaski. A tu jeszcze kiełbaska była, dwie sztuki. Dwie ryby i mięsko. Gdzie są te ryby? Już wszystkie są wydane. Tu czekają nas, tu, o tu jeszcze. Ile tam tych ryb miało być? Jedna, dobra. A i mięsko ktoś dał. Dobra. To dwa mięska tutaj. I pierożki. Nie ma pierożków. <laughs> Trzeba iść tam dorobić. O Jezu, jak ja patrzę, kurde, tutaj mię-, dwa mięsa, tu dwa mięsa. Idziemy zobaczyć te pierogi. I rozładujemy tutaj tą kantynę. Są pierożki. I dwa mięsa od razu przy okazji. Gdzie nie mogę, nie może sera dać. O, matko. Tu czas się kończy. Tu lepiej płacą przecież, nie? I dwa winka. Też nikt podać nie może.
I tu rybka. Tak. Pierożki, dwa, dwie kulki, trzy kulki. Trzy kulki i trzy pierożki. Nie wiem, czy mamy nawet tyle. Dwa, trzy kulki. Nie, trzy pierożki. Dobra, rybka się wzięła. A, dobra. Tak to zrobimy. Wyjdzie w praniu. Cyk. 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 Tu kiełbachę dostała. Gdzie jeszcze pierożki? Tu pierożki. Tu też. Dwa razy zupa. O. Dobra. Zupka. Dwa, cztery, pięć zup. Pięć zup. Ta pani chce piwo. Tu też chcieli piwo. Zupka. O, rybkę chcą. To my rybkę mamy. I piwo. Raz. Dwa piwa widziałem. Dwa zwykłe. Dwa mrożone, tak? Tu dwa mrożone, tu trzy mrożone. Dobra. Kulki mocy. Dobra. Tu piwo. I tu jeszcze piwo. Tak, skoczymy z góry prosto. I tu jeszcze piwko. Idziemy zobaczyć tu. Coś czuję, że tu trzeba jeszcze domówić parę rzeczy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz. Tak będzie. Tu uświnili. Dobra, kulki mocy. Tu. To tu. I tam jeszcze kulki mocy. Ale roboty dzisiaj. Nie przerobisz. Tak, kiełbasa, piwo, dwie kiełba-, trzy kiełbasy i piwo. Jeszcze uświnili. <clears throat> Dobra, jakoś ogarnęło się tu. Na razie względny spokój. Wszyscy jedzą. A jeszcze mamy cztery zamówienia specjalne. Dwa mrożone, o właśnie, mrożone piwa trzeba zrobić. Nie tak. I polut. Tak teraz z ciekawości, bo już nie, jeszcze mamy dwa fajerwerki do znalezienia. A już się tak się w oczy nie rzucają. Albo ja nie widzę po prostu, bo jestem skupiony tu na tych innych rzeczach. Dobra. I więcej piwa. No i dobra. To kto chce piwo zwykłe? Bo mam akurat pod ręką. Nikt nie chce teraz. Dwa mrożone, a tu mamy jedno. Podrzucimy. Ja pitole z tą wodą tutaj. Mnie krew zaleje kiedyś. Idziemy to dać. Około dwudziestej czwartej będziemy zamykać, żeby te fajerwerki zrobić, ale najpierw trzeba je znaleźć, więc... Dobra, na razie to zostawiam jak jest. Tu niech sobie radzą same. Tu tylko kuleczki mocy doniesiemy. O ile już są. Gdzie te kuleczki? Tu właśnie, tu chciałem, żeby oni już całe zamówienie mieli. O, nic. Dobra. Idziemy szukać tych skrzatów jeszcze. O, patrzcie. Kasa leży na ziemi.
Bo tu nam dali te skrzaty. Fajnie, bo blisko. Ale teraz pytanie jest, czy one nigdzie dalej nie będą. Zobaczmy tutaj tylko. Ale nie. Mam nadzieję, że nie rozrzucili dalej. Jest następny. I zaraz pytanie, gdzie jest ten ostatni? No właśnie. Bo to albo na ziemi byli, albo gdzieś sobie stał na jakiejś konstrukcji. Ja chciałem jeszcze w tym odcinku zrobić te fajerwerki. A w następnym jednak, w następnym, bo miał być w tym. Level mieliśmy podciągnąć do góry i lecieć dalej, ale i tak nie mamy nawet tyle kasy nazbierane. No patrzcie go, no. Tu w okolicy nie rzuca mi się na razie w oczy. Robimy jeszcze jedno kółko i poszukamy w tawernie. Może w pokoju gdzieś u mnie. Mm-mm. A widzisz, póki stoję, to ci podam tą zupkę. Akurat trafiłem na pilne zamówienie. Dobra. Czyli tak, z tego wynika, że siedem skrzatów postawili w widocznym miejscu, a ósmego gdzieś skitrali. Nie wiadomo gdzie. Tu nie ma. Mówię, albo ja jestem ślepy. Ja tam nad pięterko mają, a dostępu nie ma. Wszystko czyste. Kurde, ja chciałem fajerwerki puszczać, no.
Dobra, mamy go, mamy go, mamy go, panie i panowie. Wrzućmy to i zobaczmy, co się stanie. Wszystko jest gotowe do pracy. Czyli co? Odpalamy? Odpalamy. Ciemno jest, godzina zero zero dwadzieścia jeden. Trochę ludzi w barze, nikt nie chce wyjść, popatrzeć. Ja tam nikogo nie, nie ten, nie proszę. Łogień! I szczęśliwego nowego chińskiego roku. Dziwne, wiecie, to jakieś bezdźwięczne te fajerwerki, chyba żeby zwierzątek nie straszyć. Ale są. I naprawdę nie słychać nic. O, i wąż jak ten, smok. Ej, no elegancko. I poszedł. I co teraz? Dostaliśmy jakąś nagrodę, w związku z tym nieco zniknęło. I po fajerwerkach idziemy się upić. O kurde. Ktoś tutaj sobie jaja robi chyba. Jakieś brudasy. Co one chcą? Oni chcą. Kulki i mięsko. Damy im, żeby poszli. Idźcie już. Dwa mrożone piwa. A co tu jest? Ale dziwnie, czemu one tak były? Coś jeszcze mrożone piwo? Tak, jedna sztuka tam. Dobra, to trzy. Kurczę, strasznie dużo oni chcą. To tak, piwo. A to będziemy z daleka robić piwo. Kiełbasa. Tam coś już poleciało. Piwo poleciało. Dobra, to tu piwo będzie. Piwo, tu kiełbasa. Mięso i ryba. Aha. Odebrałem ci. I mięsko. I coś jeszcze tam? Nie. Kuleczki mocy.
I szaszłyk. Dwa szaszłyki. O, rajciu, rajciu, dobra. Ogarniemy zaraz. Z trzecia rano, jeszcze chwilkę do rana pogramy. Już po nowym roku wszyscy siedzą i balują. Panie kierowniku, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Proszę robić, bo ja tu nie zarobię na życie. Raz, dwa pierożki, jedna rybka. I zupka tam była, widziałem. Dwa pierożki, jedna rybka, zupka. Nie, ja tą zupkę widziałem. To nie zupka, to, to piwo. A tu dwie rybki. Trzy. Tak, dwie rybki, kiełbasa. Nowy poziom. Ale czego nowy poziom? Reputacji. Jedna kiełbasa, jedno mięcho. Dobra, dwie rybki, jeden, jedne kulki mocy. Nie mam tu gdzieś ich pochowanych. Idzie babka po kasiorę. Rybki mam. Tu rybki i pierożki. Tych pierożków chyba mniej schodzi. I tu jeszcze jedna rybka. Dobra, zupę odstawię. Trzeba będzie... O kurde, zupy nie ma. Zupy nie ma, zupy nie ma. Ty, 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 ty. Żebrak przy wejściu. Czemu minus jeden? Dajcie tu wody tu. I gotuj. Masz. I idź. Rybka, mięsko i piwko. Nie ma rybki. Opierdziela się chłop. To zimne piwko chociaż. I mięsko.
A w sumie już mamy szóstą rano. No to w takim razie ja dziękuję Państwu za oglądanie. Jeśli się podobało, to zostawcie łapkę, subka, komentarza. W przyszłym odcinku pewnie powiększymy o jeden poziom więcej i powoli, wielkimi krokami będziemy się zbliżać już prawie do końca tej gry. A więc trzymajcie się i do następnego odcinka, pewnie w poniedziałek, albo wtorek, albo w środę, albo w czwartek, albo w piątek, nie pamiętam. Już na kiedy przygotuję? Znaczy nie pamiętam. Nie wiem jeszcze, zobaczymy jak to w sobotę będzie. Bo nagrywam na wszystkie dni, a czasem w tygodniu. Wszystko zależy od pracy, jak się praca ułoży, wtedy będą odcinki, albo nie będzie. Trzymajcie się, cześć.